Nazywam się Aaron Whitaker, mam dwadzieścia osiem lat i szczerze mówiąc nigdy nie myślałem, że pewnego dnia napiszę coś takiego. Zawsze byłem osobą dyskretną, bardziej obserwatorem niż mówcą, bardziej lojalnym niż impulsywnym. Ale są chwile, kiedy ból musi znaleźć ujście, a pisanie okazało się najmniej destrukcyjną formą, jaką znalazłem. Poznałem Lindsay Parker na targach akademickich w Ashford, w Karolinie Północnej. Właśnie zostałem przyjęty na studia magisterskie z inżynierii mechanicznej, a ona była na ostatnich latach studiów medycznych. To nie była miłość od pierwszego wejrzenia. Nie było tego magicznego iskrzenia jak w romantycznych filmach. Ale było coś, spokojne połączenie, rozmowa, która płynęła, jakbyśmy się już znali. Pamiętam, jak się z nią śmiałem, jak nie śmiałem się od dawna. Nasza relacja zaczęła się powoli. Ona była bardziej ekstrawertyczna, spontaniczna, a ja byłem jej przeciwieństwem. Podobało mi się, jak patrzyła na świat, z entuzjazmem i determinacją. To nie jej oszałamiająca uroda mnie przyciągnęła, ale sposób, w jaki sprawiała, że czułem się mniej samotny. Zamieszkaliśmy razem już w pierwszym roku. Miałem się przygotowywać do wyjazdu za granicę. Intensywny dwuletni program w Calgary, w Kanadzie. Od początku było jasne, że nie chcę czegoś przypadkowego. Mówiłem o dystansie, trudnościach, rezygnacjach. Ona spojrzała mi w oczy i powiedziała, jeśli ma być, to damy radę. Lindsay była praktyczna, skupiona. Powiedziała, że prosi mnie tylko o jedną rzecz, żebym ją często odwiedzał. Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, aby dotrzymać tej obietnicy. Pracowałem jako asystent badawczy, aby zapłacić za bilety. Spędzałem noce w laboratorium i brałem loty z przesiadkami, aby zaoszczędzić i ją zobaczyć. Przez pierwsze miesiące wszystko wydawało się pod kontrolą. Rozmawialiśmy codziennie, robiliśmy długie wideo rozmowy, marzyliśmy o przyszłości. Mówiliśmy o kupnie domu w pobliżu jej rodziny w Maple Ridge, gdzie miałbym zostać przedstawiony jako zięć, którego zawsze chcieli. Lindsay dała mi nawet pierścionek swojej babci, stary srebrny pierścionek z detalami z opalu, jako obietnicę, że na mnie poczeka. Ale z czasem rzeczy zaczęły się zmieniać. Czułem jej chłód w wiadomościach. Rozmowy telefoniczne stawały się coraz krótsze. Czasami nie odbierała. Kiedy udawało mi się ją odwiedzić, wydawało się, że przeszkadzam. Wszystko, co robiłem, już nie było wystarczające.
Mówiła, że czuje się samotna, że potrzebuje więcej obecności, a ja tłumaczyłem z całą cierpliwością, jaką miałem, że próbuję zbudować przyszłość, w której oboje moglibyśmy żyć godnie. Ona była studentką medycyny. Wiedziała, jak wygląda rutyna. Ona też żyła pod presją. Dlaczego więc nie rozumiała, przez co przechodzę? Nie mogłem być w dwóch miejscach jednocześnie. Mimo to próbowałem. Próbowałem tak bardzo, że się zgubiłem. Aż nadszedł Sylwester. Byłem w Halifax, gdzie dostałem staż letni i postanowiłem nie robić planów z przyjaciółmi, aby spędzić tę noc z nią na wideorozmowie. Kupiłem nawet kanadyjskie wino. Byłem sam, w zimnym pokoju, patrząc na telefon, czekając, aż do mnie zadzwoni. Ale telefonu nie było. Następnego ranka wysłała mi wiadomość. Była dziwna. Powiedziała, że musi ze mną porozmawiać. I wtedy dostałem pierwszy cios. Pocałowała innego faceta tej nocy. Powiedziała, że wypiła za dużo, że czuła się wrażliwa, że to był błąd. Ja, w szoku, zdołałem tylko zapytać, dlaczego nie powiedziałaś mi wcześniej? Ona płakała, przepraszała, mówiła, że nie wie, co się z nią dzieje. Chciałem wykorzenić zło. Zakończyłem to tam i wtedy. Powiedziałem, że nie będę mógł już ufać. Ale co ona zrobiła? Zaproponowała, abyśmy otworzyli nasz związek. Tak, dobrze przeczytałeś. Jakby to było rozwiązaniem zdrady. Powiedziałem, że to nie ma sensu, że nie chodzi o seks, ale o zaufanie. Ale ona nie chciała zrozumieć. Kilka dni później nastąpił ostateczny cios. Spała z tym samym facetem. W moje urodziny. Miała czelność zadzwonić do mnie i się przyznać, a co najbardziej dziwne, powiedziała, że w trakcie aktu krzyknęła moje imię, że myślała o mnie, będąc z nim, że to oznaczało, że nadal mnie kocha. Rozłączyłem się i patrzyłem na ścianę przez godziny. Jak ktoś może tak bardzo zranić drugą osobę i nadal myśleć, że jest zakochany? Po tym wszystkim próbowała wrócić. Powiedziała, że była zdezorientowana, że może nie przezwyciężyła swojego eksa, Brandona, faceta, którego ledwo znałem. Zaproponowała terapię par, ale było oczywiste. Nie chciała naprawić rzeczy. Chciała złagodzić poczucie winy. Chciała, abym powiedział, że wszystko jest w porządku, aby mogła iść dalej w spokoju. A co najgorsze? Nikt wokół niej nie wydawał się przejmować tym, co zrobiła. Przyjaciele ją bronili. Mówili, że przesadzam. Rodzice? Żadnej reakcji.
Ojciec skomentował, że dobrzy mężczyźni są trudni do znalezienia. I to wszystko. Matka nawet nie spojrzała mi w oczy, kiedy spotkałem ją ostatni raz. Tymczasem ja byłem zniszczony. Następne dni były najciemniejszymi w moim życiu. Nie z powodu samego końca, ale z powodu sposobu, w jaki wszystko się rozpadło. Było to, jakby zbudowałem dom z każdej części siebie, cegła po cegle, a ktoś zburzył wszystko jednym oddechem obojętności. Próbowałem skupić się na studiach, na stażu w Halifax, na moich badaniach nad zrównoważonymi silnikami do ekstremalnych środowisk, ale mój umysł odmówił współpracy. Za każdym razem, gdy zamykałem oczy, widziałem tę samą scenę. Ona w świętych miejscach rodziny, obiecująca mi wieczną miłość, a kilka tygodni później oddająca swoje ciało, a może coś więcej, innemu mężczyźnie, jakby nic nie miało znaczenia. Mówiłem jej o mojej depresji miesiące wcześniej. Powiedziałem jej słowami, że walczę o równowagę. Byłem w innym kraju, daleko od wszystkiego i wszystkich, zmagając się z ciężarem wymagających studiów podyplomowych i samotnością. Zapytałem, czy potrafi sobie z tym poradzić. Jeśli uważała, że to będzie za dużo, dobrze. Zrozumiałbym. Ona nalegała, że nie. Powiedziała, że zostanie. I rzeczywiście została, ale tylko fizycznie. Jej umysł już odszedł. Z czasem zdałem sobie sprawę, że elementy nie pasowały tak, jak myślałem. Zacząłem przeglądać stare wiadomości, przemyśliwać rozmowy. Były sygnały. Oczywiście, że były. Ale kto kocha, ten nie widzi. Albo widzi i udaje, że nie widzi. Małe opóźnienia w rozmowach, drażliwość bez powodu, puste wymówki, aby unikać głębokich rozmów. Nawet sposób, w jaki mnie dotykała, się zmienił. Ciepło zamieniło się w rutynę. Namiętność stała się obowiązkiem. Pamiętam konkretny epizod, który teraz wydaje się cichym krzykiem, kiedy mój pies, Charlie, zmarł. Charlie był więcej niż zwierzakiem. Towarzyszył mi od siedemnastu lat. To on był ze mną podczas mojego pierwszego załamania emocjonalnego, spał obok mnie, kiedy straciłem babcię, kładł się u moich stóp, kiedy się uczyłem. Kiedy zmarł, załamałem się. Zadzwoniłem do Lindsay płacząc, szukając pocieszenia. Wszystko, co powiedziała, to: Aaron, pracuję w szpitalu. Widzę śmierć każdego dnia. Musisz być bardziej racjonalny.
To mnie zraniło bardziej niż potrafię wyrazić. A następnego dnia wyszła z przyjaciółkami. Opublikowała filmy, na których tańczy w jakimś barze w Greenville, jakby nic się nie stało. Czułem się coraz bardziej niewidzialny, coraz bardziej do wyrzucenia. Jej przyjaciele nigdy mnie naprawdę nie zaakceptowali. Zawsze byłem zbyt poważnym facetem, zbyt metodycznym, który psuł spontaniczne podróże i szalone plany na weekend. Kiedy mnie zdradziła, nikt z nich nawet do mnie nie zadzwonił. Wręcz przeciwnie, powiedzieli, że związki na odległość nie działają i że ona zasługuje na szczęście. Jakby zdradzanie kogoś, kto dał ci wszystko, było uzasadnionym poszukiwaniem szczęścia. Nawet po zdradzie chciała utrzymać kontakt. Wysyłała mi wiadomości. Mówiła, że za mną tęskni, że nikt jej nie rozumie tak jak ja. Pewnego dnia zadzwoniła, mówiąc, że śniła o mnie. Zapytałem, przed czy po spaniu z nim? Ona płakała, rozłączyła się. Czułem się brudny, słysząc jej głos. Prawda jest taka, że Lindsay nigdy nie była tak głęboka, jak się wydawała. Udawała zaangażowanie, mówiła o przyszłości, ale żyła chwilą. Kiedy nadeszły trudności, nie miała odwagi im stawić czoła. Wolała uciec, szukać pocieszenia w ramionach innego, zatykać dziury kłamstwami, zagłuszać sumienie wymówkami. Wtedy zrozumiałem, problemem nie byłem ja. To nie ja byłem słaby, odległy, niezainteresowany. To ja byłem jedyną osobą, która naprawdę walczyła. A ona? Ona tylko nosiła maskę idealnej partnerki. Ale maskarady nie trwają długo. Pewnego dnia rzeczywistość wymaga obecności. I kiedy to się stało, uciekła. Zacząłem terapię. Musiałem. Nie po to, aby zrozumieć, co zrobiła, bo w głębi duszy już wiedziałem, ale aby zrozumieć, dlaczego pozwoliłem, aby to trwało tak długo. Dlaczego poddałem się temu? Dlaczego kochałem tak ślepo kogoś, kto nie szanował mnie nawet jako człowieka, a tym bardziej jako partnera. Na terapii moja psycholożka, doktor Morgan Field, była bezpośrednia. Powiedziała, że przeżywałem żałobę po iluzji. Nie płakałem tylko za Lindsay, ale za tym, co myślałem, że mieliśmy. Za przyszłością, która nigdy nie istniała. Było trudno to usłyszeć, ale miała rację. Z czasem pozwoliłem sobie spojrzeć wstecz z mniejszym bólem i większą klarownością. Było to jak patrzenie przez zamglone szkło, które powoli było czyszczone. Zacząłem zdawać sobie sprawę, że ta relacja kosztowała mnie znacznie więcej niż myślałem. Nie tylko emocjonalnie, ale także fizycznie, społecznie, a nawet duchowo. Zrezygnowałem z zaproszeń kolegów, przegapiłem imprezy, odwoływałem podróże. Wszystko po to, aby utrzymać przy życiu płomień, który tylko ja podtrzymywałem.
Ona, z drugiej strony, żyła, jakby była singlem, z jedną różnicą. Ja byłem tam, aby jej służyć emocjonalnie, kiedy potrzebowała uczucia, pochwał lub wsparcia moralnego. Przez jakiś czas obwiniałem się. Myślałem, że może za dużo wymagałem. Zawiodłem w małych rzeczach. Przeczytałem nasze stare wiadomości, próbując znaleźć moment, w którym zacząłem tracić Lindsay. Ale potem zrozumiałem. Nie traci się kogoś, kto już jedną nogą był za drzwiami. Ona nie odeszła nagle. Oddalała się powoli, dzień po dniu, udając, że jest tam. Ja po prostu nie chciałem tego widzieć. Najbardziej okrutną sytuacją była ta noc, kiedy zadzwoniła do mnie i z przerażającą naturalnością powiedziała, że w trakcie seksu z tym facetem krzyknęła moje imię. Jakby to było jakimś dowodem miłości, którą nadal do mnie czuła. Poczułem obrzydzenie. Było to, jakby rozerwała to, co pozostało z godności w tym związku. A co najgorsze, oczekiwała, że zinterpretuje to jako coś romantycznego. W tym momencie zacząłem rozumieć. Żyła w zniekształconym świecie, gdzie dobro i zło były kształtowane według jej wygody. Gdzie zdrada mogła być zrozumiałym błędem, o ile towarzyszyły jej łzy i przysięgi zamieszania. Gdzie obietnice nie były zobowiązaniami, ale tylko ładnymi słowami wypowiadanymi w chwilach uniesienia. Zacząłem zapisywać wszystko, co pamiętałem. Nie po to, aby ujawnić, ale aby uporządkować myśli. Włożyłem na papier każdy szczegół, każdą rozmowę, każdą wyszczerbioną wymówkę. I w miarę pisania zdałem sobie sprawę, jak bardzo się zanegowałem, jak bardzo zignorowałem swoje własne granice, swoją tożsamość, swój głos. Relacja stała się terenem, na którym prosiłem o bycie widzianym, słuchanym, szanowanym i otrzymywałem ciszę w odpowiedzi. Pamiętam ostatni raz, kiedy widzieliśmy się osobiście. Postanowiłem oddać jej pierścionek babci, ten sam, który kiedyś dała mi z taką uroczystością. Poszedłem do Bluffdale, gdzie mieszkała, w pochmurne popołudnie we wtorek. Nacisnąłem dzwonek z pierścionkiem w kieszeni i ciężkim sercem. Otworzyła drzwi z nieśmiałym uśmiechem, jakbyśmy byli w nastroju pojednania. Nie powiedziałem nic poza „to już nie należy do mnie”. Przez kilka sekund milczała, a potem spróbowała dotknąć mojej ręki. Cofnąłem się. To było instynktowne. Po raz pierwszy od miesięcy moje ciało zareagowało przed moim umysłem. I tego właśnie potrzebowałem. Minimalnego gestu samoodrony.
Zapytała, czy nadal ją kochałem. Powiedziała, że za mną tęskni, że dni stały się szare, odkąd wszystko się stało. Ja tylko spojrzałem i odpowiedziałem, nie tęsknisz za mną. Tęsknisz za tym, jak cię sprawiałem, że się czujesz. A to są zupełnie różne rzeczy. Wyszedłem stamtąd z dziwną lekkością. To nie była radość, ale też nie smutek. To był rodzaj cichej pokoju, pewność, że wreszcie byłem na drodze powrotnej do siebie. Z czasem wróciłem do spotykania się z przyjaciółmi. Pojechałem w podróż z dwoma kolegami z laboratorium do Lake Placid, co planowaliśmy od miesięcy, a ja zawsze odkładałem. Tam zobaczyłem wschód słońca za górami i poczułem, że po raz pierwszy od dawna jestem obecny w chwili. Nie myślałem o nieodebranych wiadomościach, ani o filmach z nią i innymi. Po prostu tam, teraz. Zacząłem też biegać każdego dnia. Na początku była to desperacka próba wyczerpania ciała, aby uciszyć umysł, ale potem stało się to nawykiem. Rytm oddechu, kroki na asfalcie, dźwięk mojej własnej egzystencji stawał się coraz silniejszy. Było to, jakbym uczył się ponownie zajmować swoje miejsce na świecie. Podczas jednej z sesji terapii doktor Morgan powiedziała mi coś, co zostało ze mną. Czasami miłość nie kończy się, jest brutalnie odebrana, a to, co przychodzi potem, to taka wielka pustka, że wydaje się niemożliwe ją wypełnić, ale ta przestrzeń powoli staje się żyzna i z niej rodzą się nowe rzeczy. I miała rację. Zacząłem ponownie nawiązywać kontakt z moją rodziną. Porozmawiałem z moim bratem, Eliotem, z którym straciłem kontakt. Wzmocniłem więzi z moimi rodzicami, którzy zawsze byli moim fundamentem. Wróciłem do grania na gitarze, hobby, które porzuciłem z braku czasu, lub raczej priorytetyzując kogoś, kto mnie nie priorytetyzował. Poznałem też nowe osoby, bez pośpiechu, bez presji, tylko lekkie połączenia, prawdziwe rozmowy. Jedną z tych osób była Claire, architektka, którą poznałem na seminarium o zrównoważonym rozwoju w Cedar Hill. Inteligentna, zabawna i bezpośrednia. Rozmawialiśmy o wszystkim – sztuce, polityce, podróżach, psach. Kiedy opowiedziałem o Charlie, płakała ze mną. Nie wyglądała na znudzoną, nie bagatelizowała mojego bólu, po prostu była tam. Nie wiem, do czego doprowadzi mnie związek z Claire. I szczerze mówiąc, nie spieszę się. Ważne jest, że dziś, kiedy patrzę w lustro, nie widzę już zrujnowanego człowieka. Widzę kogoś, kto przetrwał katastrofę i nauczył się ponownie pływać. Być może Lindsay kiedyś zrozumie, co straciła, a może nie. Być może będzie nadal żyła wśród obietnic, które nigdy się nie spełnią.
Ale to już nie jest mój problem. Najważniejsze jest to, że ponownie się rozpoznałem. I to samo w sobie jest już zwycięstwem. Czas minął, jak zawsze mija, ale nie uleczył, nauczył. Nauczył mnie szanować moje granice, słuchać moich własnych milczeń, przestać obwiniać się za wybory, które nie były moje. Dziś, prawie rok po rozstaniu, nie czuję już złości. To nie znaczy, że wybaczyłem. Wybaczenie to intymny i powolny proces. Ale furia, która mnie pochłaniała, ustąpiła miejsca pewnej neutralności. Kiedy myślę o Lindsay, nie wywołuje już wewnętrznych trzęsień ziemi. To tylko odległe wspomnienie czasu, kiedy jeszcze wierzyłem, że miłość sama w sobie wystarczy. A prawda jest taka, że nie wystarczy. Miłość potrzebuje szczerości, prawdziwej obecności, wzajemnego wysiłku. Potrzebuje kogoś, kto będzie tam w dobrych i przede wszystkim w złych czasach. Nie wystarczy mówić, że się kocha, jednocześnie szukając schronienia w ramionach innej osoby. Nie wystarczy płakać z żalem po tym, jak zniszczyło się zaufanie własnymi rękami. Są rzeczy, które raz złamane, nie mogą być już sklejone. Spędziłem dużo czasu, próbując zrozumieć dlaczego. Dlaczego zrobiła to, co zrobiła? Dlaczego mnie tak bardzo zaangażowała, jeśli nie była gotowa? Dlaczego była taka zimna, kiedy najbardziej jej potrzebowałem? Ale potem zdałem sobie sprawę, że odpowiedź nie leży we mnie. Pytanie było błędne. Nie chodziło o to, dlaczego mnie zdradziła. Chodziło o to, dlaczego pozostałem mimo pierwszych sygnałów. I to pytanie warto odpowiedzieć. Prawda jest taka, że pozostałem, ponieważ wierzyłem w jej potencjał, a nie w rzeczywistość. Ponieważ wyidealizowałem wersję Lindsay, która być może nigdy nie istniała. Ponieważ trzymałem się idei przyszłości, którą tylko ja budowałem, podczas gdy ona tylko odwiedzała pokoje domu, który stawiałem. Dziś, kiedy patrzę na pary wokół siebie, nie czuję zazdrości. Czuję ostrożność. Nie przestałem wierzyć w miłość. Przestałem romantyzować ból. Nie chcę już relacji, które zmuszają mnie do udowadniania mojej wartości w każdej chwili. Chcę kogoś, kto naprawdę mnie widzi, kto nie każe mi się kurczyć, aby zmieścić się w jego życiu. Claire i ja nadal się poznajemy, bez pośpiechu, bez presji. Ona wie o wszystkim. Przeczytała moje teksty, wysłuchała moich milczeń, trzymała mnie za rękę podczas nawrotów. Kiedy milczałem, czekała. Kiedy płakałem, nie spieszyła się, aby nic naprawić. Po prostu była ze mną.
I to w końcu jest najważniejsze. Otrzymałem ostatnią wiadomość od Lindsay kilka miesięcy temu. Była północ. Napisała tylko: byłeś najlepszą częścią mnie. Przepraszam. Usunąłem bez odpowiedzi. Być może była szczera, a może nie. Ale zdałem sobie sprawę, że jej odpowiedź już nie miała znaczenia. Nie potrzebowałem tego, aby iść dalej. Nie potrzebowałem jej przebaczenia, aby się uwolnić. Ponieważ już sobie wybaczyłem. I to był prawdziwy, nowy początek. Dziś wstaję i robię kawę bez pośpiechu. Biegam w parku z słuchawkami na uszach, słuchając muzyki, która kiedyś przypominała mi o niej, a teraz przypomina mi, że przetrwałem. Kończę moje studia magisterskie z projektem zatwierdzonym do rozszerzenia we współpracy z Instytutem Badawczym w Vermont. Moi rodzice są dumni. Moi przyjaciele mówią, że znów się uśmiecham. A co najważniejsze, ponownie polubiłem siebie, kiedy jestem sam. Nie jestem doskonały. Noszę blizny. Czasami nadal śnię o tej nocy sylwestrowej i budzę się z ciężkim sercem. Ale już nie czuję tej desperackiej pustki. W jej miejsce mieszka lżejsza, bardziej trzeźwa, prawie wygodna cisza. Przestrzeń, w której nie ma już bólu, jest historia. Gdybym mógł cofnąć czas, zrobiłbym kilka rzeczy inaczej. Wsłuchałbym się bardziej w siebie. Powiedziałbym nie z większą stanowczością. Odeszedłbym, zanim się zgubiłem, próbując zatrzymać kogoś, kto nie chciał zostać. Ale może wszystko to było konieczne, aby się odbudować, aby zrozumieć, że miłość nie polega na zanikaniu, że obecność nie jest nieobecnością zamaskowaną obietnicami, że szacunek nie jest błagany, jest wymagany. Więc jeśli to czytasz, być może przechodzisz przez coś podobnego, oto moja rada. Nie akceptuj mniej niż wzajemności. Nie milcz, kiedy wszystko w tobie krzyczy, że coś jest nie tak. Nie bierz odpowiedzialności za emocjonalną niedojrzałość kogoś, kto nie wie, czego chce, ale też cię nie puszcza. Nie żądasz zbyt wiele, żądasz minimum. I uwierz, istnieje życie po zdradzie, istnieje miłość po żałobie i istnieje spokój po burzy. Nie dlatego, że ktoś ci go zwraca, ale dlatego, że uczysz się zwracać siebie samemu. To była moja droga. I dziś wreszcie mogę powiedzieć, że znów jestem swój.